No, znowu w prostej. A, drogie strzelce, bardzo dobry was czeka okres y, uczuciowy. trzy, sześć, trzy, sześć, siedem, osiem. Zgadza się. Bardzo dobry moment, bardzo dobry czas, ale po prostu emocjonalny, uczuciowy, aby się y, odbić, aby jak najbardziej po prostu zadbać o samych siebie. I to mi się pokazuje u was. Drogie strzelce, początek tygodnia, jakieś sprawy, wyjaśnianie problemów, e, być może właśnie na tle uczuciowym, jak najbardziej na tak, to mogę powiedzieć, będziecie konkretne, stanowcze w swoich planach, rzeczach, jak najbardziej, ale to będzie szczególnie moment tutaj dla was, aby jak najbardziej po prostu na tym dobrze wyjść. I to mi się pokazuje także, drogie strzelce, As Kier. To jest karta, która wróży u was miłość, otwartość, spełnianie się na nowe rzeczy, czy po prostu to, o czym wy będziecie chciały marzyć lub już marzycie i będziecie to, to pomyślnie yy, realizować. <coughs> Przepraszam. Pomyślnie to realizować z wszelkich problemów, e, jakie by były, wyjdziecie pomyślnie. Czerwony Joker to jest szczególnie karta, która wróży po prostu taką e, wyjście z tych e, trudnych sytuacji, e, problematycznych, też tak mogę powiedzieć. E, ja powiem tak, w drugiej połowie tygodnia pewne sprawy, rzeczy mogą się poprzesuwać. Dziesiątka pik to jest szczególnie karta, która wróży po prostu też taki moment, e, aby jednak e, nie robić pewnych rzeczy na siłę, aby pozwolić, by, by pewne sprawy, rzeczy szły swoim torem, tempem, a już wkrótce okaże się, że taka postawa po prostu jest najwłaściwsza i to jest najlepszy tor, najlepsza droga po prostu, e, aby wiele rzeczy osiągnąć i, i zrobić. I to mogę powiedzieć. Dziesiątka pik to jest szczególnie karta, która być może czasem specjalnie daje nam te kłody, rzeczy pod nogi, by być może coś zrozumieć, aby zmienić tor, aby inaczej coś postrzegać, do inną mieć perspektywę, prawda? Czyli samo to także po prostu będzie dla was kluczowe. Obok was ludzie, to się pokazuje również, nie sądzę, by byli źli, a, czy jacyś wrogo do was nastawieni, bowiem oni są po prostu w tych kartach przyjaznych pokazani. Ja też tak mogę powiedzieć. W waszym życiu nowa ścieżka, nowa droga, nowe sprawy. E, nie było jeszcze byka. Nowe sprawy i też taki po prostu e, taka metaforyczna śmierć starego człowieka i narodziny nowego. Czyli a, porzucenie starych rzeczy po to, by nowe po prostu przyszły. Po to, byście miały, drogie strzelce, szansę na realizację, szansę na zrobienie.